Dzień dobry, zapraszam na zajęcia z grafiki komputerowej organizowane przez Klub Osiedlowy Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. W tym cyklu z trzech zajęć w lutym chciałam omówić wybrane narzędzia z tego paska po lewej stronie, z paska narzędzi. Tylko chciałam jeszcze też w ramach uporządkowania przypomnieć, że na poprzednich zajęciach zajmowaliśmy się tutaj na górze paskiem menu wybranymi zakładkami, konkretnie zakładką plik, zakładką edycja i tutaj pod koniec były zakładka widok i okno. To omówiliśmy na ostatnich zajęciach. Do pozostałych niektórych zakładek wrócimy po omówieniu paska narzędzi, <clears throat> którym się właśnie teraz zajmiemy w lutym. Zaczniemy oczywiście od tego, żeby mieć tutaj otwarte zdjęcie przykładowe. I dzisiaj chciałam omówić trzy górne narzędzia. To są narzędzia zaznaczania. Zresztą właśnie jak się na pasku, na te poszczególne narzędzia najedzie myszką, kursorem, bez klikania, program właśnie wyświetla nazwę tego narzędzia oraz opis, do czego służy, i właśnie w krótkim wideo pokazane jest takie demonstracyjne użycie tego narzędzia. Więc zachęcam, żeby też się z tym zapoznawać. Na samej górze jest narzędzie przesuwania, które można też skrótem klawiaturowym V wywołać. I nas interesują dzisiaj te trzy niższe narzędzia zaznaczania. Zaznaczenie prostokątne, lasso i szybkie zaznaczanie. Przy okazji zwracam uwagę, że na górze mamy też zakładkę, która właśnie też się nazywa zaznaczanie. <clears throat> I rzeczywiście program w Photoshopie można dużo rzeczy zrobić za pomocą na kilka sposobów, czyli właśnie możemy albo wybrać narzędzie zaznaczania tu z lewej, albo właśnie posiłkować się też tym menu górnym. Jednak przy zaznaczaniu bardziej pomocne są te narzędzia, dlatego zaczniemy od omówienia tego, co tu jest po lewej stronie.
Zaznaczanie jest niezwykle ważne w programie Photoshop, w programach graficznych. W związku z tym, znaczy potwierdza to właśnie chociażby ten fakt, że aż trzy narzędzia są temu poświęcone. I po kolei, czym one się od siebie różnią. Pierwsze z góry, pod narzędziem przesuwania, pierwsze z góry narzędzie zaznaczania to jest właśnie to narzędzie prostokątne. Zaznacza, jak tutaj jest napisane, podpowiedziane, zaznaczanie obszaru w kształcie prostokąta. Rzeczywiście, jeśli klikniemy na to i w dowolnym miejscu nacisnę lewy przycisk myszki i myszką, kursorem <clears throat> oddalę się od tego pierwszego punktu, cały czas mając przyciśnięty przycisk myszki, tworzy się ta ramka pulsująca, czarno-biała ramka, <clears throat> właśnie typowa ramka dla zaznaczenia. Puszczam to w jakimś tam miejscu i to jest moje zaznaczenie. Do czego służą zaznaczania, to jest też osobny, bardzo obszerny rozdział. W zasadzie do większości poleceń w Photoshopie. Dzisiaj bardziej mi zależy na tym, żeby Państwu przekazać wiedzę, jakie są typy zaznaczeń, niż to, do czego są stosowane. W każdym razie jedno z takich <laughs> przykładów już mogę Państwu pokazać. Zaznaczenie jest chociażby po to, żeby skopiować coś, żeby skopiować jakiś element. Ale też większość edycji, które można właśnie wykonywać, które chcemy wykonywać na obrazku, też związanych z kolorem, odbywa się za pomocą zaznaczenia. Czyli zaznaczenie służy do tego, żeby zmienić wybrany obszar na obrazku. Czyli nie zmieniamy całego obrazku, na przykład tak jak zmienialiśmy tutaj kolorystykę poprzez rozjaśnianie całości, tylko właśnie zaznaczenie też powoduje, że ten obszar zmieniany jest właśnie ograniczony do tego, co ustalimy. Dobrze, więc na pierwsze narzędzie to jest zaznaczenie prostokątne. Jeżeli jeszcze raz naciśniemy na to narzędzie lewy przycisk myszki, ale przytrzymamy go dłużej, wtedy rozwijają się dodatkowe jeszcze opcje tego narzędzia. I widać, że oprócz zaznaczenia prostokątnego są tutaj inne geometryczne zaznaczenia, na przykład eliptyczne bądź zaznaczenia pojedynczych rzędów i kolumn. To raczej nas nie interesuje, ale właśnie nas interesuje to eliptyczne.
Wybrałam eliptyczne i teraz klikam, trzymam przycisk myszki i faktycznie mogę zaznaczyć, uzyskać właśnie zaznaczenie prostokątne, przepraszam, eliptyczne. Jeśli chciałabym konkretnie zrobić okrągłe kółko, to muszę przycisnąć na klawiaturze przycisk Shift. To powoduje, czyli jednocześnie przyciśnięcie klawiszu Shift oraz trzymanie lewego klawisza myszki powoduje, że z elipsy robi się geometryczne, symetryczne koło. Przycisk Shift powoduje, że z elipsy robimy koło. To samo dotyczy zaznaczenia prostokątnego, czyli jeżeli nie chcę mieć prostokąta, tylko chcę mieć dokładny kwadrat, to po prostu wystarczy, że wcisnę na klawiaturze przycisk Shift i automatycznie komputer dostosowuje to do symetrycznych wymiarów. Warto zapamiętać właśnie ten przycisk Shift jako dodatkową opcję. Chcę zlikwidować to zaznaczenie. Nie chcę tego zaznaczenia, chcę jednak eliptyczne. Żeby zlikwidować zaznaczenie, idziemy do zakładki zaznaczeń i robimy usuń zaznaczenie, czyli skrót klawiaturowy Ctrl D. Usuń zaznaczenie powoduje, że znika to zaznaczenie i mogę na nowo zaznaczyć. Ale też jeżeli mam coś zaznaczone i chcę w drugim miejscu zaznaczyć, też jeśli poza zaznaczeniem kliknę, automatycznie powstaje nowe zaznaczenie. Zaznaczenia można przesuwać, jeśli wybierzemy właśnie na górze narzędzie przesuwania. Automatycznie się wycięła też warstwa. Ja to usuwam teraz i przechodzimy do następnych zaznaczeń, które są nieco trudniejsze. Lasso, bardzo często wykorzystywane zaznaczenie już nie geometryczne. Lasso, właśnie tak jak widać było tutaj na przykładzie, lasso powoduje zaznaczenie wokół krawędzi, czyli klikamy, trzymamy cały czas przyciśnięty lewy przycisk myszki i staramy się po krawędzi obszaru, który chcemy zaznaczyć, właśnie zrobić to zaznaczenie. Lasso. Cały czas musimy mieć przyciśnięty przycisk myszki. Proszę zobaczyć, jakie są minusy tego zaznaczenia. Po pierwsze, może być to zaznaczenie nieprecyzyjne, zwłaszcza w przypadku właśnie takich elementów jak futro, włosy, czyli coś, co nie ma wyraźnego konturu. Jest wtedy to zaznaczenie dużo trudniejsze. I kolejna sprawa właśnie, musimy zamknąć lasso, czyli cały ten ruch musimy wykonać przy wciśniętym, cały ten obrys musimy wykonać przy wciśniętym lewym przycisku myszki. Ten obrys można też, ojej, przepraszam, właśnie trzeba uważać też, żeby nie kliknąć w inne miejsce, bo wtedy automatycznie to zaznaczenie ginie. Jest też, jak przyciśniemy i przytrzymamy lewy przycisk myszki na narzędziu lassa, pojawiają się następne opcje, lasso wielokątne i lasso magnetyczne. One ułatwiają właśnie bardziej precyzyjne wycięcie. Spróbujemy to lasso magnetyczne. <clears throat> Przyciąga, najpierw to odznaczę, przyciąga jak magnes według różnic kolorystycznych, walorowych. Intuicyjnie program przyciąga właśnie kontur do obszaru, który obrysowywujemy. Przy zaznaczeniach, tak jak Państwo widzą, dużo zależy też od tego, co jest na zdjęciu. Jeżeli mamy tu wyraźny kontrast kolorystyczny bądź walorowy, kolorystyczny, czyli na przykład czerwone, czy tam różowe, no największy kontrast to byłby z zielonym, ale właśnie z jakimś innym kolorem po prostu, albo jasną plamę z ciemną, komputerowi, programowi jest dużo łatwiej to wtedy zaznaczyć, dostrzec i precyzyjnie właśnie wykonać ten obrys, ale jeżeli właśnie mamy albo poszarpane elementy, albo właśnie nieprecyzyjne bądź dosyć jasne, podobne kolory, wtedy będzie trudniej wyciąć z tła ten obszar, który chcemy. No i też, tak jak Państwo widzą, tu jest tło dosyć jednolite, tak? Mamy jedną płaszczyznę koloru i tak naprawdę jedną płaszczyznę i drugą płaszczyznę koloru na dole. Tło nie jest skomplikowane, nie ma wiele elementów zróżnicowanych Na pewno z takiego tła też jest dużo łatwiej wycinać elementy. Chciałam jeszcze właśnie do tego obrysu pokazać Państwu, że można jeszcze, jeśli naciśniemy przycisk Shift, widać, że kursor się zmieni i można wtedy dodawać jeszcze kolejne obrysy. No nie jest to takie proste też, szczególnie, że ten obrys musi być zamknięty. Czyli z Shiftem, jeśli rysujemy kolejną rzecz, wtedy poprzedni obrys nie znika, tylko właśnie jest dodawany. Czyli Shift powoduje dodawanie kolejnego obrysu do już istniejącego. Ważne jest, żeby właśnie to było zamknięte, bo tak jak tutaj zrobię na przykład, mimo że klikam, to lasso się nie zamyka. Muszę właśnie dojść do momentu, w którym jest zapięte. Tak samo można odejmować pewne pola. Kąt z altem. Alt powoduje, że przy kursorze pojawia się właśnie minus. I siłą rzeczy właśnie ten obrys znika. Czyli jeżeli chcę samą głowę zostawić kotka, to wtedy muszę z wciśniętym altem odjąć to. To samo dotyczy oczywiście też tego zwykłego lasso. I proszę zobaczyć, że zaznaczenia można ze sobą łączyć. Tak, czyli tam mieliśmy lasso magnetyczne, teraz wzięłam zwykłe lasso. I też jeśli nacisnę Shift i zrobię ten obrys, już zrobię go znacznie szybciej, to właśnie te dwa zaznaczenia się dodały dzięki wciśniętemu przyciskowi Shift. Następne zaznaczenie to jest szybkie zaznaczenie. Zaznacza przez znajdowanie i śledzenie krawędzi na obrazie i to znowu dotyczy tej ważnej różnicy obiektu i tła, różnicy koloru i waloru. Odznaczam zatem ten obrys, który już mam. Zaznaczenie, usuń zaznaczenie. Wybieram narzędzie szybkie zaznaczanie.
I tym razem właśnie po obiekcie zaznaczając, jeszcze sekundeczkę, zaznaczając po obiekcie, tak jakbyśmy właśnie to zamalowywali, automatycznie nam się to zaznacza. Cały czas mam przyciśnięty lewy przycisk myszki. Tu nie muszę mieć wciśniętego shiftu, żeby dodawać resztę. Ctrl Z cofa mi to, co zaznaczyło się tutaj, czyli ostatnie zaznaczenie. Teraz to futerko spróbuję jeszcze dodać. Bez shiftu udało się i będę chciała wyciąć to, co jest tutaj zbędne, czyli te różowe tła, które tutaj weszły w zaznaczenie z wciśniętym altem. I tutaj z wciśniętym altem udało się. Tutaj jeszcze dodam, czyli naciskam Shift, trzymam cały czas przycisk Shift i przytrzymuję też klawisz myszki. I to jest, tak jak Państwo widzą, tak naprawdę najprostsze, najszybsze zaznaczenie w tym wypadku, ale w zależności od tego, jakie są właśnie, jakie jest zdjęcie, jaką mamy potrzebę zaznaczenia, to do tego wybieramy inne narzędzie. Jest jeszcze, teraz odznaczę to szybciutko, Ctrl D. I tu jest jeszcze różdżka. Różdżka zaznacza pola poprzez jedno kliknięcie. Jeśli przytrzymam Shift, to zaznacza mi się automatycznie więcej. I zaznacza według koloru. Ja tutaj wzięłam tło, ponieważ jest bardziej jednolite. Spróbuję, przepraszam, zrobić inaczej, czyli tego kota zaznaczyć różdżką. Jak Państwo zobaczą, będzie to bardzo trudne. Kot jest złożony z bardzo wielu różnych kolorów, różnych walorów, dlatego jest to bardzo trudne. Prościej w tym wypadku jest zaznaczyć to, co jest poza kotem, czyli to jednolite tło, i zrobić tutaj zaznaczenie odwrotność. Czyli mając różdżkę, ustawiam jeszcze na górze Ustawiam tutaj na górze, są opcje narzędzi i ustawiam tutaj zakres tolerancji, nie 32, tylko właśnie większy, na przykład 50. Dzięki temu zaznacza się więcej tego tła, może nawet 70 wpiszę. I z shiftem mogę właśnie zaznaczyć to całe tło. Mogę w trakcie też zmieniać, na przykład tolerancję na 40 i z wciśniętym shiftem właśnie teraz 70. Zaznaczam tło. Upsa. I zaznaczanie, odwrotność. I teraz mam zaznaczonego kota. Dla dowodu tutaj przesunę go. Jest zaznaczony kot. Dzisiaj to będzie wszystko. Najlepiej te zaznaczenia po prostu przetestować. Za tydzień zapraszam Państwa na zapoznanie z następnymi narzędziami. Dziękuję, do widzenia.